Słuchajcie, skoro świty, to jest w ogóle osobny temat i na pewno nie będzie to ani pierwsza <laughs> opowiastka, ani ostatnia. Nie pamiętam dokładnie, na jakim to było przystanku, ale był to taki przystanek poboczny, a pamiętam to dlatego, że był źle oświetlony, a właściwie nie było tam żadnego oświetlenia. Zajeżdżam na ten przystanek, wymiana pasażerów następuje, ale widzę przez lusterko, gdzie obserwuję wsiadających i wysiadających, że ostatnimi drzwiami próbują do autobusu wejść jakiś pan z psem. Jestem ogólnie wrażliwy na wchodzenie właścicieli psów z psami bez kagańca. No ale no nie zawsze jestem, no nie zawsze widzę, że oni wchodzą z tymi psami. No ale teraz widzę, że facet ciągnie wielkiego psa, próbuje go do autobusu wciągnąć, ale pies się opiera. No myślę sobie, na 100%, nie dość, że pies nie chce wejść, to na 100% nie ma kagańca, a taki duży pies naprawdę może stworzyć niebezpieczeństwo. Zaciągam ręczny, no otwieram drzwi i idę. Dochodzę bliżej, patrzę, a to wcale nie facet z psem, tylko dwóch pijanych skoroświtów. Jeden drugiego próbuje wciągnąć do autobusu, a ten drugi stawia opór i nie chce. No mówię, nie, no panowie, panowie, no żeście teraz już przegięli, no naprawdę. A ten jeden, co go tak ciągnął, mówi, panie kierowniku, ja bardzo przepraszam, ja tu próbuję koledze pomóc wejść, tylko że kolega ma połamane nogi w 5 miejscach, no i tak na razie nie może jakoś. No mówię, nie, no nie przesadzajcie. Panie kierowco, my tylko 3 przystanki wysiadamy. No ale byli uprzejmi, grzeczni, spokojni, nie śmierdziało od nich, więc spokojnie pozwolili mi jechać, nie? Taka to historia.